Siema, dzisiaj pogadamy sobie o Trumanie, który jest naczelnym polskim Mythbusterem. Sorry, Mythbuster. Porozmawiamy o Trumanie, czyli o największym polskim youtuberze, który ostatnio się wkradł na kartę na czasie yy, i to spowodowało, że nagrywam ten film. Co musiało się stać, co musiało się wydarzyć, żeby Truman wszedł na kartę na czasie, na której są najwięksi polscy raperzy, youtuberzy i wszyscy ogólnie, którzy robią wyświetlenia powyżej miliona w dwadzieścia cztery godziny. Nie chcę jakoś mega hejtować, ale serio nie podoba mi się to, co on robi w tym momencie, w sensie wjeżdża totalnie na ekipę, która ma go totalnie w dupie, bo wie, że i tak nie zrobi na nim wyświetleń, on jest tylko jakimś marnym pionkiem, którego można szybko przestawić w trzy sekundy, ale tego nie robię, bo to nie ma kompletnie sensu, bo pięćdziesiąt tysięcy subskrypcji, tyle ile ma Truman ogólnie na swoim tym kanale, podejrzewam, że ma cała ekipa w tydzień, więc rozumiem, dlaczego ekipa się w ogóle nie interesuje Trumanem, no ale on oczywiście skacze i, i szczeka jak pieseczek taki malutki przy nich, no ale dobra, zobaczmy, co on ma do powiedzenia.
Siema, witam was w kolejnym filmie o Frizie. Chciałem wam powiedzieć, że jest mi naprawdę bardzo smutno, bo ekipa skończyła nagrywać, więc ja aktualnie mam się na czym wybić i, i chyba jestem skończony.
Truman pierwszy raz zażartował i okazało się to prawdą. Jeżeli wejdziemy w zakładkę wideo i jego przesłane filmy, to zobaczymy, że jeden film z ekipą ma dwieście jedenaście tysięcy wyświetleń, później koronawirus to wiadomo, że mu podbiło, kolejny film z Frizem ponad pięćdziesiąt tysięcy, ojoj, nie dodał do tytułu koronawirus ani Friz, więc spadły wyświetlenia do dziesięciu, a później znowu nagle sto tysięcy, Friz ekipa, super, Truman, na pewno, no nie no, nie wybija się na ekipie totalnie, nie no, co ty.
Nie wiem, czy zauważyliście, ale Marcela nie pojawiała się od dłuższego czasu na odcinkach Friza i jak sądzą widzowie, jest to raczej wina Weroniki, z którą najprawdopodobniej Marcysia ma spinę. Dowodem na to, że między dziewczynami nie jest kolorowo, jest na przykład Instagram, bo ani jedna, ani druga dziewczyna siebie nie obserwuje i według mnie jest to dosyć znaczący dowód. Tromba może w końcu stanąć przed dużym dylematem, czy wybrać ukochaną, czy ekipę, ale według mnie już wybrał, bo płacz na odcinku nie był raczej reakcją na kilkumiesięczne wakacje, a bardziej jako pożegnanie i skończenie pewnego rozdziału w swoim życiu.
Mm, argument z tym, że Weronika i Marcysia się nie lubią jest, e, no okej, w sensie można na to przystać, natomiast e, no, cała ekipa jakby ta, która jest aktualnie, przeniosła się do nowego domu w L A i cały czas tam są, w sensie każdy tam jest z ekipy. Wiadomo, no jestem mądrzejszy, bo już wiem, co się wydarzyło, on tylko spekulował, w każdym razie no to, że Karol kogoś odtrąci od ekipy, na przykład Marcysie, nie miało w ogóle szans, w sensie nie było takiej możliwości, bo cała ekipa to jest jedna, jedna ekipa, a nie Team X, do którego przychodzi Michał Gała i po dwóch czy trzech miesiącach już go nie ma. Znaczy nawet nie wiem, czy był miesiąc w sumie. Nie wiemy oczywiście, co się dzieje za plecami ekipy, kto odchodzi, kto przychodzi, jakie się dzieją dramy, bo możemy tylko spekulować i oglądać filmy Trumana. <laughs> Zobaczmy dalej, co Truman chce powiedzieć.
Patecki oczywiście będzie, bo przyciąga głównie starszą publikę, więc chyba oczywiste, że zostanie. Jest też nowym członkiem ekipy, więc ma wiele energii. Wersow oczywiście zostaje. Zjarus, czyli ten ziomek, co mi zgłosił film, zostanie wypierdolony.
Czemu uważasz, że Mixer i Marta odchodzą, co?
Zjarus, czyli ten ziomek, co mi zgłosił film, zostanie wypierdolony.
Więc jeszcze raz, e, Mixer odchodzi, bo jest z Jarusem i zostanie wypierdolony z ekipy. Wow, szacunek Truman. Skąd masz takie informacje? Ja rozumiem, że można, nie wiem, przypuszczać coś, ale od razu obrażać kogoś i mówić, że jest, zostanie wyjebany, no to tak trochę <clears throat> zajebista argumentacja, Truman.
Wujek Łuki sam powiedział, że odchodzi, więc razem z nim jego dziewczyna.
Obserwuję wujka Łukiego na Instagramie. Na Instagrama fakt, nie wchodzę zbyt często, raz na dwa dni mi się zdarzy i to i tak, żeby zobaczyć relacje, ale nie słyszałem, żeby w żadnym odcinku Karola ani nigdzie indziej, żeby wujek Łuki odchodził, szczególnie, że to jest jego menadżer, jakby siłą rzeczy, wow. <laughs> Truman, jesteś naprawdę kocurem, nie? Ostrym. Sam jeszcze raz mówię, jestem mądry po fakcie, ale to już można było od razu skumać, że tak nie było. Tak nie było, nie ma takiej opcji, że ktoś jest wywalony z ekipy. Mógłby wujek Łuki odejść w sensie na drugi plan, bo jest jego menadżerem, więc nie musi się pokazywać teoretycznie w filmikach i nie musi brać udziału w nich tak y, aktywnie.
A Mini Mike zostaje, bo, bo jest karłem. No i poczciwy Krzychu według mnie też zostaje.
Swoją drogą zajebiście śmieszny jest ten screenshot.
Zjarus.
Nie możesz do kogoś powiedzieć po imieniu bądź po niku, tylko musisz powiedzieć do niego z Jarus, bo spędziłeś trzy dni na researchu i pięć na robieniu kurwa twoich zjebanych filmów, które i tak nic nie wnoszą do naszego życia i są totalnie denne, w sensie jest montaż ok, głos ok, audio w sensie dobre, ale nic poza tym.
Teraz pojawia się pytanie, gdzie będzie dom ekipy? Sprawa jest prosta. W Polsce ekipa wyczerpała chyba wszystkie pomysły i nie mają też z jakim youtuberem się crossować. Uważam, że nowy dom ekipy będzie w Stanach Zjednoczonych, tam będą mieć dużo możliwości i tam nikt nie będzie przechodzić pod ich dom. Obstawiam, że Friz wybierze stan, w którym mieszka Logan Paul, czyli będzie pewnie to Kalifornia. Jest tam raczej cały czas ciepło, więc będą mogli korzystać na bieżąco z basenów i innych atrakcji. A jako nowy członek ekipy może pojawi się Gucci Face Jacob, który może zostać wykorzystany po to, żeby zapoznać Logana Paula z jego podróbką, e, czyli Frizem.
Nie, Truman, jesteś totalnym kozakiem. Wyzywasz Karola, że jest podróbką Logana Paula, po czym robisz miniaturki, baner, awatar, głos i nazywasz się polskim Mythbusterem. Czy kogoś wam to przypadkiem nie przypomina? Hmm, no nie wiem, mi na myśl nikt na razie nie przychodzi, możecie napisać w komentarzu.
To jest kanał, który jest poświęcony temu i po prostu ujawnia, kto ile zarabia. To jest całkowicie normalnie, normalne, bo ludzie są ciekawi, kto ile zarabia. To jest po prostu ciekawość ludzka i to nie jest nic takiego niezwykłego.
Ty, masno afera, nie?
Masne newsy, które nagrałem, w którym ujawniłem te wszystkie kwoty, to jest po prostu, to są informacje, które po prostu bez żadnej mojej, bez mojej
<laughs> Nie. On chyba nie ma masnych newsów w takiej serii, proszę, nie mówcie, że ma taką serię masne newsy. Ten jebny chyba.
masne newsy, które nagrałem, w którym...
<laughs>
Dzień dobry lub dobry wieczór, zależnie od której to oglądacie. Jest obec-,
Dzień dobry, dobry wieczór, zależnie o której godzinie to oglądacie.
jest obecnie godzina, wow, druga dwadzieścia pięć.
Obecnie mamy godzinę drugą dwadzieścia pięć. Kiedy ekipa będzie wznowiona, tego nikt nie wie. Obstawiam, że będzie to około dwóch trzech miesięcy, no i pewnie wrócą.
Truman obstawia, że będą to dwa trzy miesiące. No, pomylił się o jakieś dwa trzy miesiące.
Dzisiaj poruszymy sobie temat przeprowadzki Friza do Los Angeles, bo przypominam, że to my przewidzieliśmy w poprzednim materiale, że cała ekipa przeprowadzi się właśnie tam, znaczy no przeprowadzi, no po prostu tam pojedzie.
Po pierwsze pomylił się dosyć znacząco, bo powiedział, że przeprowadzał się do Kalifornii, czyli do stanu, gdzie pojedzie Logan Paul. Okej, trafił w miarę dobrze, w sensie no tam właśnie pojechali, ale pojechali dokładnie do Los Angeles i nie wskazał jakby domu, a przed chwilą powiedział, że dokładnie wskazali temu miejsce. Więc no trochę to się nie pokrywa z rzeczywistością, ale okej, stan zgadł, także plus dla niego.
Więc tak, Friz nie może nikogo wyrzucić z domu ekipy, bo po prostu jego projekt zmieni reputację i będzie tak samo uważany za sztuczny jak Domix. Tak więc niezależnie od tego, czy ktoś jest problematyczny, czy ktoś się z kimś kłóci, czy są jakieś spiny, to Friz nie może nikogo wyrzucić.
To, że każdy członek ekipy zostanie, było bardziej niż pewne. I to, że w ogóle snułeś jakieś teorie, że wujek Łuki zostanie odsunięty, że Mixer i Marta też odejdą, w ogóle teoria z dupy totalnie. Ale okej.
Tak więc do domu znowu powróciła dziewczyna Tromby, czyli Marcysia, ale mimo wszystko czuć taką jakby napiętą atmosferę między Wersow a właśnie nią. I co jak co, ale aktualnie żyjemy w takich czasach, że jeżeli kogoś nie obserwujesz na Instagramie, a prowadzicie razem projekt i mieszkacie w jednym domu, to chyba logiczne, że ktoś się musi nie lubić.
Przyznałem rację, że ten argument, że się nie obserwują na Instagramie, jest dosyć słuszny. Natomiast przytaczać go dwa razy pod rząd, w sensie z rzędu, sorry, przytaczać go dwa razy z rzędu i mówić, że o tak, miałem rację, o super. Mówiąc ten argument już drugi raz w ciągu trzech dni, mógłbyś po prostu powiedzieć, że to powiedziałeś i tyle, a nie od początku robić ten szum, żeby tylko sobie nabić minuty, których i tak nie ma za dużo w twoim filmie.
Teraz sprawa z domem wygląda tak, że to, co widzicie aktualnie na kanale Friza, to jest jedynie eksperyment. Jeżeli Karol zobaczy, że filmy z U S A robią dużo większe wyświetlenia, że jest dużo więcej możliwości niż w Polsce i żyje im się tam łatwiej i wygodniej, to oczywiście tam zostaną. Czyli te dziesięć dni w tym apartamencie to jest taka próba. Wszystko zależy od tych dziesięciu dni tak naprawdę, a później pewnie wynajmą jakąś ogromną willę.
Z tymi dziesięcioma dniami chodziło o to, że po dziesięciu dniach losują od nowa pokoje i każdy będzie się przeprowadzał do innego pokoju w tym samym domu. Skumałeś? Dobra. Również podstawowa wiedza wystarczy do tego, żeby skumać, że aktualnie jest koronawirus, nie wiem czy wiesz, sam nagrałeś na ten temat kurwa pięćdziesiąt swoich filmów, jebany debilu. I loty międzynarodowe zostały zablokowane do odwołania, więc zostaną tam na pewno dłużej niż dziesięć dni. Pragnę zauważyć, że Friz i jego ekipa polecieli do Los Angeles w ramach takich jakby wakacji, w sensie dalej nagrywają filmy, nie z taką samą częstotliwością jak wcześniej, natomiast mieli ileś tam dni, bodajże pięć dni pomiędzy tym, jak wylecieli do Stanów, a skończeniem daily i aktualnie zaczęli jakby drugi sezon ekipy. Wystarczy obejrzeć ostatni film Friza, w sensie przedostatni, ten, ten po przerwie.
Za jakiś czas pojawi się pewnie Gucci Face Jacob, który zaprowadzi ich do domu Logana Paula i jest ogromna szansa na nagranie wspólnego filmu. Weźmy pod uwagę to, że jeżeli Frizowi się nie spodoba w U S A, to może wyjechać do Dubaju, bo to jest jakby taki kolejny przystanek mocno nahypowanych miejsc, w którym mieszkają bogaci influencerzy.
<laughs> Zobaczymy, co dalej ten koleżka nawywija. <laughs> Widzimy się w kolejnym odcinku, siemanko.